Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA 23 Kariera Zawodnika Romeo Beckham. W poprzednim odcinku doszliśmy do 16 marca 2033 roku i przed nami rewanżowe starcie z PSG. W pierwszym meczu przegraliśmy nieznacznie, ale przegraliśmy 1-0, więc musimy to odrobić oczywiście, jeśli chcemy wygrać w tym sezonie coś, co tak naprawdę jest jedyną tak naprawdę rzeczą, która mi została tutaj do wygrania, no bo jednak Premier League, wiadomo, że już nie wygramy, nie ma szans na to, a oprócz Premier League też pucharów, jeśli dobrze pamiętam, no już też nie jesteśmy w pucharach, więc no to jest tak naprawdę jedyna rzecz, na której mi nie tylko możemy wygrać, ale też na której mi mega zależy naprawdę, bo strasznie chciałbym wygrać tą Ligę Mistrzów z Arsenalem. Taki mamy skład gotowy na ten mecz. Nie możemy wychodzić, no będzie ciężko, ale nadzieja umiera oczywiście ostatnia i spróbujemy na Emirates Stadium odwrócić losy tego spotkania. Tego bardziej dwóch meczów w sumie, tak lepiej to brzmi oczywiście. En-Nesyri rozważa zakończenie kariery, no nie dziwię się, on już jest graczem wiekowym, plus overall mu idzie w dół. Nie możemy zaczynać, nie ma co tracić czasu, możemy zaczynać i zobaczyć za kilka minut, czy kolejny rok nie uda nam się tutaj wygrać. Tak, PSG przecież w finale z nami było rok temu, gdzie my oczywiście nie zagraliśmy, bo byliśmy zawieszeni. Odegaard też był kontuzjowany. To może być naprawdę udany rewanż za finał. No ale na razie to bliżej jest tego, że PSG po raz kolejny nas pokona. Ale zobaczymy, to jest dopiero oczywiście start tego drugiego meczu. Naprzód, naprzód, Moleiro podaj właśnie, super. En-Nesyri, żeby do mnie podał, a nie zrobił tego niestety. Ale to nic, teraz tam było zbyt ciasno. I kto to był? Kamara? Kamara chyba. Co za gracz naprawdę. Poradził sobie bez problemu z dwoma naszymi graczami. Potem jeszcze do nas może, super. A i w ostatnim momencie chciałem pójść tam w górę, żeby właśnie tego gracza tak w ostatnim momencie oszukać, ale za późno niestety. Rożny dla PSG. To jest szansa, jeśli będą grali na krótko, a nie będą grali na krótko, żeby im zrobić właśnie szybką kontrę. Tylko to musi się wszystko udać. A Czakir łapiący to jest najgorsze, że jeszcze się wywracający. Szybko, może dostajemy tą piłkę przynajmniej. Jestem na drugim oczywiście skrzydle, ale chcę po prostu jak najszybciej grać. Tutaj chcę tę akcję robić. Camargo za słabo podaje do Odegaarda. Znowu to tak boli, jak tracimy piłkę w głupi sposób. Świetnie, świetnie. No i to podanie było takie na dwa razy. Teraz ja głupio tracę piłkę, bo poza tym, nie wiem, jakby nasz gracz przez chwilę się bał jakby pójść do tej piłki. Tak to wyglądało. Musimy troszeczkę uspokoić grę, bo chcemy bardzo, ale musimy też mądrze grać. Nie możemy iść tak bez głowy tak naprawdę. Teraz Moleiro przyjął piłkę i Mukiele mu zabiera.
Aj, że my tam im nie zabraliśmy tej piłki. Tak blisko było. Hannibal Mejbri. Thomas, Sancho. Dobrze, przejęcie. I nie zdążyłem podać, ale piłka będzie dla nas. Chciałem się tutaj... A jednak nie jest dla nas. Czy naprawdę tam nie dotykał ten gracz, który mi właśnie zabrał piłkę ostatni? Byłem pewny. Jakim cudem ja tam dotknąłem piłki ostatni? I jest bramka, pięknie. Musiałem wyczekać to, ale to jest mega ważna bramka, bo wiedzieliśmy dobrze, że musimy strzelić jak najszybciej tą bramkę i teraz jest z powrotem remis w dwumeczu. Świetnie, świetnie. Było blisko i to by mi zabrali piłkę, ale wiedziałem, co robię do końca, choć naprawdę to było ryzykowne. Ale udało się, mamy to. Mamy prowadzenie w tym meczu, a remis w dwumeczu. I pora zaczynać ze środka, PSG zaczyna ze środka. No i teraz możemy tylko spróbować iść po więcej. Możemy to zrobić i wierzę, że to możemy zrobić. Mbappe, jednak właśnie jak się ma Mbappe w zespole, to trzeba zawsze uważać, a właśnie no boję się troszeczkę, że ten Mbappe po prostu zrobi nagle taką akcję, gdzie sobie poskłada całą obronę, można tak powiedzieć. Jeszcze jest groźnie, ale się bronimy dobrze, tylko jeszcze oni mają cały czas piłkę. Cały czas się właśnie ta piłka odbija i im wraca pod nogi. Mbappe i to była właśnie ta akcja, w której to mógł zrobić, ale na szczęście czujny był nasz bramkarz. Niestety grałem tutaj na krótko, to nigdy nie jest dobry znak. Mbappe do tyłu, jeszcze. Jeszcze Mbappe, jeszcze mam cały czas piłkę. A jeszcze Mbappe. Co za giga ważny blok tutaj, nie wiem, kto to zrobił, ale to jest blok na wagę tego, że nie ma remisu. PSG na pewno by prowadzi, nie prowadził, a remisowałby. Bo Mbappe na pewno by to strzelił. Super, super, super. Biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy naprzód. I do środka, do środeczka powoli. Strzał i gol. I jest 2-0. I jest też prowadzenie w dwumeczu. A to jest dopiero 39 minuta. Jedziemy po to, żeby awansować do ćwierćfinału i żeby mieć rewanż i pokazać każdemu, że gdybyśmy nie byli zawieszeni, to w tym finale byśmy my triumfowali. Ale tylko przez to, że nas nie było i nie było Odegaarda, PSG wygrało. Wierzę w to naprawdę, że gdybym ja tam był i Odegaard, to by inaczej ten mecz się potoczył i to my byśmy wygrali wtedy ten finał. Ale to nic, za to mamy właśnie tutaj szansę, żeby się zrewanżować. Mejbri, Luke Thomas, Mejbri, Neuhaus, Luke Thomas, Sancho, Jadon Sancho, nasz kolega oczywiście reprezentacyjny. A, nie udało się zabrać tej piłki, było blisko jednak.
Ja też zamieniam się w środkowego obrońcę, jak jest obrona, bo po prostu jak najwięcej obrońców potrzebujemy. Po prostu potrzebujemy, żeby każdy praktycznie schodził do obrony, jak jest akcja ofensywna PSG. Jeśli damy radę to wybronić, a damy radę to wybronić, to będzie prowadzenie po pierwszej połowie. Oczywiście. Ile razy gra przedłużała od wieczora minutę więcej niż było przedłużone, a teraz oczywiście nam gra nie dała, jak mieliśmy szansę na bramkę. No ale dobrze, przynajmniej prowadzimy, dobrze, przynajmniej prowadzimy. Nie tylko oczywiście w tym meczu, a w dwumeczu. Zaczynamy drugą połowę. Byłem w 100% przekonany, że po pierwszej połowie nie będziemy prowadzić dwumeczu, a jednak stało się to. O, jeszcze to jest wykoszenie, to jest żółta kartka dla Jadona. Tak, to jest żółta kartka. Zostałem tutaj wykoszony wręcz. Oddaj do nas szybko. O to chodzi, super. Ale teraz to zrobiłem źle, myślałem, że nasz gracz szybciej troszeczkę pójdzie, a on był za wolny zdecydowanie. Oj, to jest groźna akcja, Hannibal Mejbri. Tu ten Sancho będzie groźny, ale dobrze mu nie podają. Dużo tutaj graczy mam w jednym miejscu, ale dobra, En-Nesyri. Podaj tylko dobrze do Odegaarda, Odegaard. Aj, niestety nie udało się tutaj. O nie, do kogo to podanie, to jest problem. Ale jeszcze oddamy strzał i będzie rożny. Biorę w ciemno rożny. Potrafimy naprawdę strzelić tych rożnych, więc pokażmy to, pokażmy to. A i niestety było blisko, gdyby nie to, że tam przepchnięty był jeden z naszych graczy tam naprawdę w ostatniej chwili. Strzał i gol, co za gol, hat-trick i 3-0 prowadzimy, a 3-1 w dwumeczu, co za gol, co za bramka i co za, jak ważnym meczu to jest taka piękna bramka. Piękna bramka w giga ważnym meczu, co za występ, hat-trick już po godzinie gry. Romeo Beckham po raz kolejny udowadnia, kto jest najlepszym graczem na świecie. Co za bramka, co za wykończenie. Donnarumma mógł tylko pofrunąć w powietrzu i patrzeć, jak ta piłka przelatuje koło niego i wpada do siatki. Co za moment na to, że strzelić. Naprawdę, to jest niesamowite. Jestem, no nie dowierzam naprawdę, że tak perfekcyjnie nam się układa ten mecz, że wszystko nam wychodzi dosłownie. Każda taka próba nam wychodzi po prostu, nie mylę się. A ile razy były momenty po prostu w innych meczach, że miałem dobrą sytuację, po prostu jakoś ta piłka nie chciała wpaść do siatki, a tu wszystko, co próbuję, się udaje praktycznie. Kadlec, super, tylko biegnij, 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 Kadlec. Podaje do nas i <laughs> mamy bramkę na 4-0. Odbiła się ta piłka od kogoś, ale bramka będzie zapisana na konto Romeo Beckhama, który jest bestią i jest bohaterem Arsenalu. To będzie występ, o którym się będzie mówiło na lata, zdecydowanie.
PSG prowadzi 1-0, są faworytem do wygrania tego dwumeczu i co się dzieje w rewanżowym starciu na Emirates Stadium? Romeo Beckham się pojawia i niszczy PSG i ciągnie Arsenal do ćwierćfinału. Niesamowite naprawdę. To są takie występy, przez które się definiuje, że jest się wielki, naprawdę. Bo można być w dyskusji najlepszych graczy na świecie, ale jak się ma taki występ, to wtedy już nie ma dyskusji. To po prostu jest się najlepszym. To jest no niesamowite, naprawdę. Niesamowite, co nasz gracz robi w tym meczu. Nie pamiętam, kiedy ostatnio był aż tak wielki występ w naszym wykonaniu. Wiadomo, że strzelaliśmy czasami na przykład po 4 bramki czy po 5 bramek, ale na przykład w meczach towarzyskich, a to... Nie, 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 niepotrzebnie do mnie podało. Ja klikałem nawet, żeby strzał. Ale strzelić w tak ważnym meczu 4 bramki, to naprawdę nie zdarza się wiele razy. To się zdarza kilka razy może tylko w karierze. Czasami tylko raz się w karierze zdarza. Po prostu to jest niesamowite. Mukiele. Myślałem, że jeśli w ogóle awansujemy, to że to będzie walka do ostatnich minut, a my na 20 minut do końca możemy, ja przynajmniej się czuję, że mogę spokojnie powiedzieć, że mamy awans. Że mamy awans. Piłka do nas i to jest dla nas szansa, choć ledwo co nasz gracz już biegnie tutaj tak naprawdę. Więc to jest malutki problem. Odegaard, jeszcze tutaj dobra piłka, jest rożny. No, nie mamy tutaj za dużo kondycji, ale robimy co możemy. Dosłownie do ostatniej sekundy. Póki tutaj właśnie żyjemy, to będziemy dawali z siebie wszystko. Póki jesteśmy na boisku, to będziemy robili wszystko, co możemy. 8, tak w ogóle mam ocenę 8-0 taki mecz, to jest śmieszne dla mnie, naprawdę. To jest najlepszy przykład, że ta system oceniania po prostu jest głupi, naprawdę. Nie, rozumiem, że nie jestem cały czas w dobrym miejscu, no ale jednak strzeliłem 4 bramki i zaprowadziłem Arsenal do ćwierćfinału. No naprawdę to jest żadnym prawem nie powinienem mieć tak słabej oceny. 9-0 to jest co najmniej ocena, jaki powinienem mieć za ten mecz. Grałem na krótko oczywiście, Mejbri. Blok. Wybijamy piłkę. Kadlec, świetnie. Po raz kolejny nasz gracz dużo tej kondycji nie ma, ale biegnie, ale biegnie. Ale właśnie już nie biegnę dalej. No niestety nie mam już kondycji kompletnie. Ale co się stało tutaj? Donnarumma stał i się patrzy, jak ta piłka koło niego przeleciała. No nie wiem, dziwne. Drugi raz tak nie zakręcimy pięknie, no tak, ale i tak spróbowaliśmy oczywiście. Nie spodziewałem się kompletnie, że Odegaard tego przejmie i też jeszcze mi poda, więc od razu straciłem też piłkę niestety.
Mbappe, Kylian Mbappe. Ależ tutaj wszedł. Dobrze, że byłbym mega wściekły, gdybyśmy w taki sposób na przykład przegrali albo zremisowali ten mecz i byłaby na przykład dogrywka, bo to, co nasza obrona... No dobra, mamy 4-1, ale i tak, to, co obrona nasza zrobiła w tym momencie, to jest śmieszne. Oni go odprowadzili pod bramkę słownie. Oni go eskortowali pod bramkę, a nie próbowali mu zabrać piłkę. To wygląda, jakby oni byli... Jakby on był naszym graczem na przykład i w ogóle nie próbowali przejąć piłkę, ale na szczęście ta bramka nic nie zmienia, bo kończymy? Kończymy. I to jest zwycięstwo 4-1. 4 bramki Beckhama w tym meczu, które dają nam awans do ćwierćfinału. To jest jeden z najbardziej legendarnych występów naszego gracza zdecydowanie. Po prostu niesamowite. Po prostu to jest niesamowite, co się tutaj wydarzyło. Przed nami teraz mecz będzie z Brighton, ale te mecze w Premier League nie będziemy aż tak dużo ich grali, bo no jedyne, o co w tym gramy roku, to żeby skończyć top 4 tak naprawdę. Już to jest jedna rzecz. Jesteśmy obecnie na drugim miejscu, więc jest dobrze. Mecz z Brighton. Mam powołanie oczywiście. Czy mecz z Brighton mnie naprawdę interesuje? Mam 45 punktów, ale będąc kompletnie szczerym, nie interesuje mnie ten mecz, więc po prostu go przesymuluję. Bo tak jak już mówiłem, nie obchodzi mnie drugie, trzecie czy czwarte miejsce. Po prostu chcę być w top 4. Po prostu chcę być w top 4. Jest jakimś cudem zwycięstwo. En-Nesyri i Moleiro z bramkami. Nie ukrywam, że to jest dość niespodzianka dla mnie duża, że udało się to wygrać, ale udało się. Więc mamy 3 ważne punkty. Ten trening chyba już podliczył pod Southgate'a pewnie. Choć pod nikogo się chyba nie podliczył, albo no nie, nie mam pojęcia, nie wiem. Zrobiłem trening, a jestem na ławce. Dziwne. Mecz z Węgrami. Wchodzimy tutaj, ale mecz już jest przesądzony. Zwycięstwo mamy już na pewno. Wygrywamy 4-0 ostatecznie. Może mamy jakąś asystę, przynajmniej jedną albo dwie. Wracamy do wyjściowej jedenastki, to dobrze. To dobry znak oczywiście. A jednak nie. <laughs> Jednak może nie, bo jednak tutaj nie jesteśmy. Nie wiem, to jest dziwne strasznie. Ale zrobimy sobie trening przynajmniej. Więc teraz powinniśmy wrócić, zakładam. Mam nadzieję przynajmniej, że teraz wrócimy do podstawowej jedenastki. Wiadomo, że nie będę grał meczu, ale jednak chcę być w tej podstawowej jedenastce oczywiście. Wyjściowa jedenastka jesteśmy, dobra, więc na ten mecz z Czechami będziemy właśnie w wyjściowej jedenastce. Za rok mamy oczywiście Mundial. 1-1 niestety remis Foden z jedną bramką dla nas. To niedobrze. Ale właśnie to są mecze towarzyskie, więc aż tak nie są bardzo istotne te mecze, te wyniki. Jesteśmy w podstawowej jedenastce u Artety, to super. Mecz z Fulhamem. Fulham mnie nie interesuje też zbytnio szczerze, więc też przesymuluję ten mecz.
Remis. Niestety nie trafiliśmy karnego, szkoda. Bardzo szkoda, ale nie będę jakoś rozpaczał <laughs> tak naprawdę, bo już właśnie no, o nic wielkiego nie gramy w tym roku. Ale za to właśnie teraz pora. Normalnie bym nie grał, ale no chyba zagram naprawdę, bo właśnie tym bardziej, że już dużo meczów nie będę grał w Premier League, więc będę grał każdy mecz Premier League, bo jestem zdeterminowany, żeby to był ten rok. To musi być ten rok. To po prostu musi być ten rok, w którym wygramy tą Ligę Mistrzów. Tak jak już właśnie mówiłem w poprzednim odcinku, nie ukrywam, że zwłaszcza w poprzednim odcinku mi się strasznie grało i przez ostatnie lata, przez ten sezon, po prostu nie ukrywam, że to nie jest sezon, w którym mi się dobrze gra w Arsenalu. Gdyby nie to, że nie wygrałem jeszcze Ligi Mistrzów, to pewnie bym odchodził, a tak to bez Ligi Mistrzów na pewno nie odejdę z Arsenalu. Muszę wygrać tą Ligę Mistrzów, bo wtedy będę się czuł spełniony, że wszystko już w tej karierze dokonałem. Jedyne co, to złotą piłkę, ale wiem, że ta złota piłka jest po prostu no dziwnie oceniana w tej grze, więc ja wiem, że jakby to była rzeczywistość, to ja bym miał już jedną złotą piłkę przynajmniej. Mogę nawet prześledzić, przecież na koniec kariery prześledzimy sezony i powiem sobie tak że realnie, gdzie naprawdę mógłbym wygrać nie Ligę Mistrzów, a Ballon d'Or. Bo są sezony, w których chyba miałem po 70 bramek w 50 występach i po 20 przed asyst przynajmniej, więc no bądźmy szczerzy, nikt nie był lepszy w takich sezonach niż ja. Więc no właśnie, według mnie tam kilka tych złotych piłek, na pewno jedną powinienem mieć. Tracę to niestety piłkę. To jest mecz oczywiście na wyjeździe, więc najważniejsze, żeby nie przegrać. Najważniejsze, żeby tego meczu nie przegrać. Świetnie, McIntosh. Bez błędu, tylko właśnie, więc poproszę o piłkę, żebyśmy nie zrobili nic głupiego. Aj, musiałem właśnie się wycofywać w ostatniej chwili, bo jednak tam taki może taki mur się pojawił troszeczkę i nie mogę tam przejść. To jest przejęcie, to jest przejęcie. McIntosh. Aj, to było pewne, że tam nie przejdzie piłka. Sar. Strata łatwa. Ta piłka niestety już nie przechodzi do Odegaarda. Tutaj też nie przejmujemy tej piłki. Tutaj jest zbyt właśnie pusto i Pembele atakuje. Rzutka. Dobrze, McIntosh. Choć tam nie wiem, czy nam ręka nie ma. Tak troszeczkę dość szeroko tą rękę wystawił. To na pewno była zła rzecz, ale najważniejsze, że oczywiście karnego nie ma, bo jednak tutaj wiadomo, że w tej grze no to automatycznie ręki nie są uznawane jako do karnych. Może być... A, świetnie, świetnie. Koundé właśnie zrobił perfekcyjną rzecz, czyli był przy tym graczu i w perfekcyjnym momencie odbił do właśnie tego gracza, do którego chciał podawać. Świetnie, naprawdę, to jest świetne. Dobrze mieć Koundé, naprawdę dobrze mieć Koundé. Straciliśmy Lukeba, ale dobrze, przynajmniej mamy innego świetnego obrońcę.
Jestem tutaj na razie czego, jeśli chcę podać. Świetnie. Strzał, od razu, od razu. Dobra, był blok, ale był strzał właśnie, o to chodzi. Trzeba szybko strzelać, nie można długo czekać. Teraz my właśnie też to pokażemy. Nie ma co czekać, warto strzelać. Niestety jednak ten właśnie... Ta akcja to naprawdę nie kończy się rożem nawet, szkoda. Troszkę się zagubiłem tutaj w tej akcji. Jeszcze oddałem tą piłkę. Można było oczywiście dużo więcej zrobić, ale nie ukrywam, że się właśnie kompletnie zagubiłem tutaj. En-Nesyri. En-Nesyri tutaj za dużo tych podań, wydaje mi się. Ktoś musi się odważyć na ten strzał. Jeszcze właśnie nikt się oczywiście nie odważy. Czemu zawsze to na mnie musi schodzić ta presja? I czemu to ja muszę zawsze właśnie to zrobić? Czemu nikt nie potrafi się odważyć strzelić? Odegaard. Strzał z daleka. Niestety nie celny. No właśnie to jest to, że czasami nie chcę wchodzić pod bramkę dosłownie i robić takie akcje. Czasami chcę oddać taki strzał z daleka, żeby ich właśnie troszeczkę zaskoczyć. Nie zawsze niestety właśnie ten strzał jednak wychodzi oczywiście. To jest coś, z czym się musimy liczyć. Conor Gallagher. Dobra, podanie tutaj, my sobie powoli wracamy. Jeszcze mam piłkę niestety. Będą na pewno oddawać, świetnie. Świetnie, to był chyba Jules Koundé. Tak, to był Jules Koundé z 20 tutaj. Pytanie do nas, dobra. Szansa na jeszcze jedną akcję ofensywną w naszym wykonaniu. Biegnijmy tutaj naprzód, oddajmy do En-Nesyriego w odpowiednim momencie. En-Nesyri do nas odda, super. Strzał. Aj, blok, blok, właśnie czułem, że będzie blok, ale chciałem oddać ten strzał, żeby nie było za późno. A mam rożny, a z rożnego czasami potrafimy strzelić. Tym razem może nie, ale potrafimy oczywiście. Oj, Sanders, Sanders, źle, źle, źle. Ale koniec pierwszej połowy, jest 0-0. Czy ten wynik jest dla nas dobry? Myślę, że tak. Myślę, że tak, więc nie mogę narzekać. Wiadomo, że chcemy oczywiście wygrać, ale potencjalnie remis na koniec meczu nie jest tragiczną opcją. I zaczynamy drugą połowę. Odegaard z piłką do nas. Coś może spróbujemy zrobić. Aż teraz kapitalny wślizg. To było perfekcyjne praktycznie, jak on to zrobił. Pembele. Świetnie, świetnie. En-Nesyri teraz. Coś musi mu się jednak pokazać, że było opcją. Moleiro, podasz do nas? Nie poda, niestety. En-Nesyri, spalony. Jednak to był spalony. Można było coś więcej z tamtej akcji wyciągnąć, ale no nic. Sar.
Potem co nie ukrywam, że po tym co się stało w meczu z PSG, jestem po prostu, no po prostu cokolwiek się chyba stanie, to będę szczęśliwy. Nie ukrywam, taki mecz to był mega, no mega, mega rzecz naprawdę. Jestem mega szczęśliwy, cały czas o tym myślę nawet. Jak niesamowite właśnie to było, że to się wydarzyło. Jeszcze przymierzymy, dobra. Czemu on musi tak bronić tę bramkę, żeby nie było rożnych? Nie wiem, czemu właśnie on musi za każdym razem tak wybronić to, że nie ma rożnych. Aj, Merino. Ale to jeszcze zdążył, ale nie ma bramki. Troszeczkę za późno i tak. Ale to jest niesamowite, że on to broni. Ten bramkarz jest dobry niestety. Ich bramkarz jest dobry. Okafor podaje naprzód. Sanders myślę, że mógł więcej zrobić tam. Idziemy naprzód. En-Nesyri. Ale to podanie nie do mnie, nie do mnie, naprawdę. Nie podawaj do mnie, En-Nesyri, jak jest tam tyle graczy Stuttgartu, że mogli to przeszkodzić. Odegaard do Moleiro. Od En-Nesyriego jednak. Jesteśmy tutaj cały czas na w razie czego. Aj, ten gracz nasz tutaj przestrzelił kompletnie to. Dobry, aj, dobry, dobry blok w naszym wykonaniu, ale niestety i tak nie udało się potem zdobyć tej piłki. Aj, tym razem też przewidziałem, co będzie robił, tylko pół sekundy za późno. 20 minut do końca. Ta druga połowa nie jest aż taka niesamowita, naprawdę. Ale dobra, teraz mam piłkę, więc teraz może być szansa. To jest dobra piłka, tylko nie ma tam nikogo niestety. No właśnie, tego się bałem. Tego się bałem, że się po prostu ten gracz pogubi. Świetny blok, ale znowu troszeczkę więcej szczęścia potrzebujemy, że ta piłka jakby się jakoś odbija tak, że my będziemy tutaj mieli posiadanie, albo nasz kolega z zespołu. Schodzimy niestety. Nie był taki super mecz, staraliśmy się, ale nie był taki super mecz. Aj, przegrywamy. Czemu? Czemu musieliśmy im dać tą bramkę? Ten 0-0 wynik byłby taki super, a tak to znowu ta sama sytuacja co z PSG, a nie możemy cały czas liczyć, że zagramy niesamowicie. Zrobię sobie trening, bo na pewno nie mogę pozwolić na to, żeby mecz z Stuttgartem, żebym wchodził z ławki. Mecz z Leeds, ale mamy na razie drugie miejsce, więc nie ukrywam, że przesymuluję ten mecz. Porażkę niestety 4-2 Moleiro. No jest niesamowity, Moleiro jest niesamowity, ale niestety przegrywamy, więc za niedługo będziemy musieli niestety grać w Premier League, bo jednak już nasza sytuacja może za chwilkę nie być aż tak bezpieczna. Zrobimy sobie trening. No mecz ze Stuttgartem oczywiście nie będę grał, więc myślę, że będziemy kończyli. Jak wygląda tabela w Premier League?
Jesteśmy obecnie na trzecim miejscu i Aston Villa ma jedną kolejkę mniej. No tak, właśnie troszeczkę się robi ciepło, można tak powiedzieć. Następny nasz mecz będzie z Chelsea. To będzie ciężki mecz, ale to będzie mecz, który sobie chyba nie zagram jeszcze. Choć zobaczę. No w sumie nie wiem, potem mam jaki mecz? Liverpool. Chyba z Liverpoolem właśnie zagram, z Chelsea nie zagram. No zobaczę, jeszcze dojdziemy do tego momentu, to wtedy będę myślał. A w tym momencie będę kończył tutaj, więc dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!